Bóg nigdy by nam tego nie zrobił, gdyby to nie było dobre. Tylko od nas zależy, jak długo będziemy w tym tkwić, zanim echo skruszy sny zapomnianych starych luster. Mamy moc podniesienia świadomości, tworzenia fal, co zarezonują daleko poza jednostką.
Przestańmy kręcić się w kółku iluzji, z którego wynika pseudocierpienie. By objaśnić to, co widzimy, twórzmy siebie na nowo dzięki innym doświadczeniom, pokazując dobro, hojność, życzliwość, by przestać doświadczać przeciwieństw.
Wszystko było potrzebne, inaczej nie odkrylibyśmy, kim w istocie jesteśmy. Życie to nie nauka, życie to decyzje. W oparciu o wiedzę, którą nosimy w sobie. Bo to, co potępiamy, kiedyś potępi nas. A to, co osądzamy, kiedyś nas osądzi.
Zrozumienie płynie z ducha, którym jesteśmy. Wtedy cały spokój, cała mądrość, cała wolność stanie się naszym udziałem, by spełnić się do końca i aby Bóg mógł się w nas urzeczywistnić.
Tu nie ma kary za dokonywanie wyborów. Potencjałów duszy. Doskonałość tkwi w procesie. Nie ma zbiegów okoliczności w znakomitości życia. Gdyby świat był doskonały, skończyłby się proces. Wszystko by ustało i nie byłoby już nic do zrobienia. Lecz mamy moc zmiany, którą możemy zacząć od siebie.
Przestańmy kręcić się w kółku iluzji, z którego wynika pseudocierpienie. By objaśnić to, co widzimy, twórzmy siebie na nowo dzięki innym doświadczeniom, Pokazując dobro, hojność, życzliwość, by przestać doświadczać przeciwieństw.
Więc przestańmy płatać te figle, unikając odpowiedzialności. Zacznijmy wspierać i błogosławić inne dusze, pomagając im odkryć ich wartość. Uzdrawiajmy te, które pragną uleczenia. Dostrzegajmy w innych to, co nosimy w sobie. Wtedy przestaniemy przyciągać to, czego się boimy, bo Bóg jest myślą i możemy być wszystkim, czego pragniemy. Możemy mieć to, o czym marzymy. Tu potencjał jest zawsze dostępny. Gdy patrzymy na wszystko w perspektywie całości, wtedy wybawimy się z amnezji, jaką jest brak i niespełnienie. I usłyszymy tego, który zawsze przez nas przemawia.